Dzień Edukacji i Kariery to przede wszystkim dzień dedykowany tym, którzy chcieliby podjąć pracę na kolei w szeroko pojętym tego słowa rozumieniu.
Mamy tutaj oferty pracy, staży, praktyk. Jest to ponad 300 ofert, można powiedzieć, do objęcia od zaraz.
To jest także dzień dedykowany dla samych pracodawców.
Mamy taką akcję TRAKO Dzieciom. To konkurs plastyczny, za każdym razem z tematem związanym z koleją. W tym roku był to savoir vivre w podróży koleją.
Gdański Urząd Pracy pomaga, jak przygotować dobrze CV, jak rozmawiać z pracodawcą, no bo czasami ten pierwszy kontakt jest najważniejszy, nie tylko czysta ta formalna oferta pracy, no ale relacja, którą się z pracodawcą nawiązuje.